Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Maskę Zdrajcy. Tak, zmierzyliśmy właśnie do cienistego Mulsantiru. I tak jest dzień, więc nie otworzy nam się portal, ale to sobie odpocznijmy chwilę. Ale zatrzymało nas tutaj dziecko jakieś Kuara i pewnie z nami pogada. Tak, właśnie. Pogada z nami automatycznie. Gada do Okku, no trudno. Zjadaczu duchów, pomów ze mną proszę. Nie mam wiele czasu, ale mój lud może pomóc ci dowiedzieć się czegoś więcej o twym darze. Moim darze? Dar jest mocą, którą posiadasz jako zjadacz dusz. Istoty dysponujące darem cieszą się czcią plemienia wzgórz. Czemu nie masz wiele czasu? Wiedźmy rządzące Mulsantirem od dawna polują na plemię wzgórz. Gdyby mnie tu schwytały, podzieliłabym los mych rodziców i tak wielu moich pobratymców. A czemu ryzykujesz tylko po to, żeby się ze mną spotkać? Bo pewnie te plemię wzgórz chce coś ode mnie. No ale zapytam. Przysłał mnie mój władca, wódz Ujuk. Pragnie podzielić się z tobą wiedzą dotyczącą twojego daru. Wiedzą, której chcą cię pozbawić wiedźmy Mulsantiru. Nie mogę powiedzieć ci więcej, ale moje plemię bardzo pragnie się z tobą spotkać, zjadaczu dusz. Zechcesz odwiedzić plemię wzgórz? W ogóle ciekawe, że tak szybko się dowiedzieli o tym, że jestem zjadaczem dusz. Ile to trwało? Kilka godzin? Max. Gdzie znajdę twoje plemię? Plemię wzgórz znajdziesz w studniach Lurue. Zwykle dobrze ukrywamy się, ale będę wypatrywać twojego nadejścia, zjadaczu dusz. Muszę iść. Grozi mi tu niebezpieczeństwo. Tak, oni pewnie są źli albo coś w tym stylu.
Miasto śmierdzi nawet gorzej.
No, tak się domyślam, Okku. Tak, oni pewnie będą chcieli coś złego ode mnie. Żebym zrobił, ale nawet jeżeli nie, to zobaczymy, na co się zgodzą, na co się ja zgodzę i będzie dobrze. Generalnie jest dzień, ale chciałem specjalne zdolności. Mogę pożreć ducha, stłumić, nasycić, kształtować ducha i prowokować. Dobra, weźmiemy tutaj. Bo jako zjadacz dusz mamy troszkę atutów. Rycerz Królestwa. Okej, nasycenie. Po tej utratę punktu doświadczenia powinno się je używać wyłącznie w sytuacjach wyjątkowych, kiedy grozi śmierć i nie ma innej możliwości pozyskania duchowej energii. Czyli pozwala swojemu głodowi nasycić się twoją własną świadomością i doświadczeniami, w pełni regenerując swoją duchową energię. Kosztuje cię całość punktów doświadczenia uzyskanych na obecnych poziomie do maksimum 25% paska punktu doświadczenia. O ja. Raz dziennie jest dostępny wyłącznie na czwartym lub gorszym etapie klątwy zjadacza dusz. Czyli na stadium aż tutaj, jak mam minus 6 do cech. Użycie zdolności, gdy pasek jest napełniony mniej niż 25%, spowoduje przyznanie tymczasowego obniżenia poziomu postaci. O, w dupę. Pożarcie ducha.
Swój pasek. Równy procentowi. Okej. Aha, czyli raz dziennie mogę pożreć ducha i... Ale to mogę 10 razy aż. Okej. Stłumienie. Mojego... Zmniejszając łaknienie, ponieważ życie w obecności duchów mogę ogromną siłę woli, w zależności od liczby obecnych duchów otrzymuję dodatkową ilość duchowej energii. Zdolności tej nie można użyć tego samego dnia, co jakiejkolwiek zdolności pożerania duchów. Aha, czyli jeżeli są duchy, to ja mogę użyć stłumienia i odzyskam energię. Dobrze. I energię kojarzę, że tracę dosyć...
Chyba mylisz mnie z konnym zaprzęgiem. Tak?
Ty jesteś tak bardzo obciążona? No w sumie. Wezmę te rzeczy. Okej, może być. No dobrze, to wypróbujemy, bo w tej chwili mamy chyba już 70% jakieś? 68. No, zobaczymy, jak to zadziała, ale najpierw pójdziemy tutaj do krypty Boga Śmierci. Okej, jesteśmy już w środku. A nie, to nic nie robi. Okej, spoko. Szkoda, że to tak ciemno i szaro wszędzie. Wszystko jak przez sepie albo coś w tym stylu. Musimy pogadać z tamtym, jak on się nazywał. Ziomem. Ale oni są powolni. Tak, a też jestem tępy, bo jest czar broń wstrząsowa, ale jest też czar ostra krawędź, czy jakoś tak. I zwyczajnie jedno jest na obuchowe, drugie jest na sieczne, ale na razie
Tak?
tak, niepotrzebnie to zrobiłem. No dobra, trudno.
Za mną!
I zwyczajnie ona nie ma tego czaru, więc szkoda. Rzućmy czary w ogóle.
Tak. Pastruli tuberculos!
Skoro nie mam tej ziomówy, to jeśli ją przebiegłość zastąpimy przez siłę byka.
Pastruli tuberculos!
Tak?
Tak na wszelki wypadek. Mi to i tak nic nie daje, bo... Ale rzuci też przyspieszenie właśnie.
Tak?
Trwałe.
Łzami.
Tak.
Okej. Ona nie ma tyle czaru. No trudno. Okej, możemy teraz chyba z nim pogadać. No, wciąż odmawia pomocy. Rozmowa ze mną. Okej. Mogę go zastraszyć, pożreć ducha i sprawdzić piec swoimi mocami. A sprawdźmy piec. Wyczuwasz ogromną liczbę duchów w piecu. Mordercy, gwałciciele, zwykli złodzieje i nawet paru niewinnych. Wszyscy poddani kremacji i obłożeni klątwą, która wiąże ich z tym piecem. Czekaj, co robisz? Wyczuwam potęgę, którą dysponujesz. Czym ty jesteś? Boże, gdzie jestem skończenia? Jestem zjadaczem dusz. Zjadaczem dusz? Mam jakieś niejasne wspomnienia z czasów, kiedy jeszcze żyłem. Byłem naczelnym kapłanem Myrkula. Bóg nigdy mi nie ufał, gdyż mój poprzednik Akachi... O, Akachi był zdrajcą. Co zrobił? On zdradził Myrkula i został za to ukarany. Wybrano mnie jako jego następcę, ponieważ miałem z nim najdłuższe kontakty. Jak ukarano Akachiego? Nie pamiętam kary, pamiętam tylko, że Myrkul był z niej dumny, czyli musiała być wyjątkowo surowa. Okay, kogo tu spalono? Oprócz mnie, kremacji poddawano wszystkich przetrzymywanych na niższym poziomie przestępców wiary. Już zmarli w swych celach. Więc tylko duchy kryminalistów? A co tam to dziecko i tak dalej? Większość to zbrodniarze, ale czasami zdarzają się też niewinni. Nie mogę dalej o tym myśleć. Dziecię jest jednym z takich niewinnych. Skąd wiesz, że jest niewinne? Jakoś... Ale w sumie tak, to jest dziecko, ale... Dziecko pozwalało mu na coś i tak dalej. Samo mi tak powiedziało, a ja mu wierzę. <laughs> Niesłusznie oskarżono je o masakrę własnej rodziny i spalenie świątyni Myrkula. Żadne dziecko nie byłoby do tego zdolne. Dzieci nie są w stanie czynić zła. Są. Dzieci są chaotyczne, złe. Wszystkie co do jednego. Najwyraźniej nigdy nie miałeś dzieci. Ależ owszem, syna. Został zamordowany wraz z mą żoną przez jednego z kryminalistów w piecu. Sam przeprowadziłem kremację tego potwora. Tylko że nie czekałem, aż umrze w swojej celi. Mówisz o Cigusie? Nie wspominaj o nim przy mnie. Spośród wszystkich mrocznych dusz w tym piecu, to on najbardziej zasługuje na swój los. Na co muszę odpowiedzieć, zanim pozostawisz mnie w spokoju? Okej. Kim był duch dziecka, z którym wcześniej rozmawiałeś? Dziecię to jeden z dominujących duchów nawiedzających wraz ze mną ten piec. Za życia dziecię często mi się ujawniało jako jeden mówiący za wielu. Teraz to ja jestem jednym. Czym jest jeden, a wielu? Wielu to tysiące dusz tych, których poddano kremacji w piecu Myrkula. Dziecię to jeden z dominujących duchów nawiedzających wraz ze mną ten piec.
Okej. A czemu ciebie poddano kremacji? Wkrótce po zabiciu mego boga przez Myrkula, przez Mystrę, te krypty zaatakowali wyznawcy Cyrika. Ledwo udało nam się zamknąć przejście na niższe poziomu, gdy przedarli się przez wrota. Najeźdźcy Cyrika zabili wszystkich oprócz mnie. Torturowali mnie przez wiele dni, pragnąc poznać sposób na otwarcie przejścia na dolny poziom i splądrowanie najcenniejszych skarbów Myrkula. Nie ustąpiłem, więc w końcu wcisnęli mnie do pieca, abym cierpiał ten sam los, co wszyscy ci, których sam na to skazałem. Okej. Przykro mi, że musiałeś tak cierpieć. O tak, cierpiałem. Spośród pozostałych mi wspomnień jasne pozostają jedynie te najbardziej bolesne. Lubię jednak myśleć, że nie było to daremne. Gdyby nie moje czyny i moja dość bolesna ofiara, wyznawcy Cyrika przedostaliby się na niższy poziom i całkowicie zbezcześcili kryptę Myrkula. Okej, jak się otwiera? Wciąż jest niedostępne. Tak, dobrze to słyszę. Cierpiałem takie męki, tak przed, jak i po śmierci. Być może nigdy nie zostanę uwolniony z tego pieca, ale łatwiej sobie z tym poradzę, wiedząc, że moja ofiara miała jakieś znaczenie. O! Ciekawe. Nie spodziewałem się, że to kwestie dialogowe też coś robią. Okej. Okej, czyli mogę go wyegzorcyzmować. Kapłani mogą uwolnić cię od tego cierpienia i pozwolić ci zaznać spokoju, jeśli tego pragniesz. Naprawdę? Wieczny odpoczynek wydaje się przekleństwem w słudze martwego Boga. A nie, czekaj. A, wieczny odpoczynek wydaje się przeklętemu słudze martwego Boga niemożliwym snem. Jeśli jednak dysponujesz taką mocą, to błagam cię, daj mi zaznać spokoju. O! Wieczny odpoczynek. Uspokój się, zagubiona duszo. Czy dostanę atut? Czy troszkę matek i... Dobrze. Lśniąca esencja. Ło! A tu jeszcze dzikus i dziecko są. Na skutek tego, co zrobiłeś duchowi kapłana, wokół ciebie pojawia się kilka innych duchów. Uwolnij mnie. Ja też cierpię. Daj mi spocząć. Nie, mnie daj spocząć. Dziecię, chodź. Wielu rusza ku cielesnemu pojemnikowi, który egzorcyzmował kapłana. Jestem tu i widzę. Musimy zabić tę istotę, zanim rozproszy wielu, zanim przypadnie nam w udziale los kapłana. Chwilę, pomówię z tą. Co? No, czyli dziecko chce ze mną rozmawiać, a dzikus nie za bardzo.
Okej. Czy pragniesz tego samego spokoju, jaki przypadł w udziale kapłanowi? Dysponujesz wielką mocą i dlatego masz szacunek wielu. Możemy sobie wzajemnie pomóc. Pragniesz przejść przez bramę prowadzącą na niższy poziom tej krypty. My zaś chcemy uwolnić się od tego pieca, z którym jesteśmy związani. Czyli jeżeli was uwolnię, dasz mi klucz? Okej, czyli klucz do dolnego poziomu krypty został dawno temu schowany przez kapłana w tym piecu. Nie można go wyciągnąć, dopóki nawiedzające piec duchy nie zostaną uwolnione. Jak mogę uwolnić duchy? Wielu są zadowoleni, jest im wygodnie. Niektórzy pragną wolności, inni natomiast kulą się w piecu, odmawiając opuszczenia go z jakiegokolwiek powodu. Gdy będzie im groziło zniszczenie, to duchy będą musiały uciekać z pieca. Gdy już wszystkie go opuszczą, wielu znowu będą wolni i rozdzieleni. Okej, czyli możemy spróbować egzorcyzmować wszystkie duchy z pieca. Spróbujemy. I tym w piecu. Okej. Nie trzeba było tego robić. Udało ci się zniszczyć słabsze duchy, ale pozostają jeszcze silniejsze. Odtworzymy wielu. Zaczniemy od ciebie. Szkoda, że tak słabo ich widzę. Ale są cienie pustki, są... Dobra, weźmy sobie to. A, ukryty cel, to jest właśnie to najbardziej przeszkadzające. No. Też są odporni chyba na... Okej, w końcu. Nie widzę, gdzie oni <laughs> są. Okej, jest jeszcze ten jeden. Może być. Lśniąca esencja ognia i mocy. Okej, dostałem też lśniącą esencję ducha. Wampiryczna regeneracja, odporność na zaklęcia, inteligencja, siła. A, okej, dobra, czyli esencję ducha też jest, ale to są lśniące. Nie wiem, w jakich ilościach tego używać. Aby zaczarować przedmiot, masz go w torbie samą jedną, a następnie użyj atutu kształtowanie ducha.
Aha, czyli to jest tak jak poprzednio. Jak mam 21 poziom, a ja mam już 23, jak dostanę poziom, to będę mógł używać 4 lśniących esencji ducha. I teraz plus 4 albo plus 5 do każdego stata, czyli inteligencja na hełm, siła na pasku i tak dalej. Chyba tak. Chyba tak to działa. Dodam sobie od razu poziom. To jest 22 poziom, więc tutaj atutu nie dostanę żadnego. A dalej lecimy już do końca paladynem. Czyli dyplomacja, 2 leczenia i wiedza. Co? Czemu jeden więcej punkt niż mam? Anuluj. Co? Inteligencja. Mam 12 inteligencji, a paladyn zdobywa ile? 2 plus modyfikator z charyzmy? Z inteligencji? Bez sensu. Czemu dostałem 5? Musiałem nie dać sobie w poprzednim tym? O nie. Nie, musiałem po prostu w poprzednich poziomach sobie tego nie dać. Dziwne. A bo jestem ślepy i nie zauważyłem? Chyba jestem ślepy i nie zauważyłem. A nie, jest atut. Jak to się stało? A, bo to jest 23 poziom. Okej. Okej, teraz co ja chciałem sobie zrobić? Mogę dodawać sobie siły i wtedy dostaję i do obrażeń, i do trafienia. Charyzma też nie jest zła, bo i dostaję do obrażeń, i do klasy pancerza, jeżeli będę korzystał z boskiej tarczy. Mógłbym brać ulepszone trafienie krytyczne i nie musiałbym korzystać, ale to nie jest tak atut epicki, więc to jest trochę marnowanie. I teraz pytanie, czy ja potrzebuję tych atutów, żeby tworzyć rzeczy? Nie wiem. W takim razie anuluję i zobaczymy. Najpierw zrobimy quick save'a.
Tak.
Ona da mi torbę.
Tak?
I zróbmy tak. Buty gargulca dają mi jakąś kondycję? Nie dają, ale też nie są jakieś specjalnie dobre. O, płaszcz. Dobrze wiedzieć. Zróbmy płaszcz.
Hmm?
Weźmy od niego, bo on ma tylko plus 5.
Tak?
Czyli otworzymy to. Chcę tylko wiedzieć, czy tam. I wczytam, jeżeli jest taka konieczność. I... Czyli żeby... O, plus 3. Czyli żeby korzystać z atutu... Znaczy, żeby korzystać z kształtowania dusz, tak się to nazywa, to nie potrzebuję mieć atutu tworzenia przedmiotów. Dobrze wiedzieć w takim razie. Gannowi oddam płaszcz, a jej oddam torbę.
Tak. Tak.
Czyli to jest coś, co jest dobre. Czyli kolejne tutaj. 3 i 1. Tak, 23 poziom. Czemu nie pomyślałem 22? W takim razie generalnie mamy to, co mamy do wyboru. Mamy do wyboru siła. Tak faktycznie mamy do wyboru siłę, charyzmę. Wszystkie umiejętności bojowe to jest tylko +1 do wszystkich ataków, więc nie mam pojęcia, jaki jest w tym sens, kiedy na przykład na następnym poziomie dostanę punkt, który mogę dać do siły i będę miał praktycznie ten sam efekt. Chociaż to chyba jest wymagane do jakichś innych atutów, których w tej chwili nie pamiętam. Czy w praktyce siła jest najlepsza? Zaraz potem charyzma. Bo pozostałe no to są takie o, ulepszone opędzanie 2, wzmocnione odpędzanie. Nie potrzebuję tych dwóch atutów, więc nie muszę sobie dodawać. Tych w ogóle jaki jest sens. Talenty magiczne też jaki jest sens. Czyli praktycznie, no tak, potężne trafienie krytyczne, półtorej ręczne. Nie, nie, bo jak będę miał ostrą krawędź, to też zastąpię te atuty ulepszone TK. Czyli biorę siłę. To chyba najlepszy wybór. Wielka siła. Okej. Czyli teraz możemy pójść do pieca i na ślepo przerzucasz gęstą sadzę, aż wreszcie natrafiasz na rękojeść broni, która jest ci przerażająco znajoma. To replika srebrnego miecza Git. Być może właśnie to jest klucz, którego potrzebujesz do otwarcia bramy prowadzących na najniższe poziomy. Okej. Czyli jest srebrny miecz Git. Ale nie posiada żadnych magicznych, to chyba tylko zwykła kopia. Okej. Szkoda. Fajnie byłoby mieć prawdziwą wersję tej broni. Chociaż pewnie by się różniła bardzo. Ale szybko biegnę przez tą szybkość.
Gann pierwszy. Gann wygrał życie. I będziemy mogli sobie tu zejść. Weźmiemy tak, żywiołaka nie będę leczył, ale uleczę Safiję. I Okku też uleczę, chociaż on ma dużo więcej życia niż... Okej. A ile w tej chwili ja mogę leczyć? 88 punktów wytrzymałości mogę leczyć, używając nakładania rąk. Okej, wrota są czarne, wyżłobiono w nich powykrzywione runy. Dziurka od klucza to tylko pionowy otwór, który wydaje się bardziej odpowiadać gładkiemu metalowemu ostrzu niż zwykłemu kluczowi. Czyli umieszczymy w nim kopię miecza Git. I tyle. Nie widziałem tutaj żadnych wrogów, więc najwyraźniej może na niższy poziom zeszły te duchy. Okej. Urny. I w urnach są tam te duchy, jak to się tam nazywało. Cienie pustki. Czyli co, lepiej użyć odpędzenia nieumarłych? Okej, zabił jeden ten. Okej, kolejny. Ha. Szkoda, że oni są tacy trudni do trafienia, bo mają ukryty cel. O, ale mam więcej energii. Czemu mam więcej energii? O. To przecież nie przeszkadza mi to. W porządku. Kto go trafił? Okku. Czyli Okku jak już trafi, praktycznie ja muszę rzucić krytykę, bo właśnie tutaj wyrzucone 20, ale jest ukryty cel. To jest strasznie wkurzające. Dobra. Czy ty masz taki czar?
Szumowino!
To jest testów na spostrzegawczość? Nie. Nie widzę. A może ty masz taki czar? Bo był czar, który daje chyba plus 20 albo coś w tym stylu do trafienia, albo coś w tym stylu. Nie pamiętam teraz, jak to się nazywało dokładnie. Spoko, mam trochę esencji ognia, więc nie jest aż tak tragicznie, ale strasznie zmarnuję za dużo czarów na tych wszystkich ziomów. Ile ja mam kasy? 37 tysięcy, więc no... 7 tysięcy, 8 tysięcy. Kurczę. Nie, na razie to zostawię. Nie chcę za bardzo marnować mojej energii. Znaczy energii. No tak, energii, bo będę musiał co chwilę odpocząć. I tak już nikt nie ma czarów. Okej, pójdziemy w tą stronę. Najpierw tu. A tak.
Chodź tędy.
To coś ten ziom może
Eleme Wokreni.
otwierać. Powinien móc otwierać.
Tak?
O. Okej.
Tak. Lemy Wokreni.
Nie otwierasz? Okej.
Tak.
Stary zmodyfikowany kapłan. Teraz ty. Od zimna i od play. Kurczę, czemu on tak długo był na tym? A, to wszystko. Spoko. Zwój. Lament umarłych. O. Zbadaj. A, to jest cały lam, okej. Jakaś modlitwa. Palec śmierci. A co to jest? Pochodzi do ciebie? Nie. Stara wiedza. Krucjata zdrajcy. Ha, to jest jako ukończone. A, spoko. No trudno.
Dobrze, to w tym miejscu skończymy ten odcinek, a w następnym będziemy tu przeszukiwać dolne poziomy krypty Myrkula. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!